Cześć kochani, zapraszam Was na karkówkę z cebulą i z żurawinami. Tak bardzo delikatną i soczystą, że nie potrzeba do jej jedzenia praktycznie noża. Tylko kilka składników, kilka minut przygotowania, no i trochę czasu pieczenia. Ale warto. Zobaczcie, jak przygotować taką przepyszną karkówkę. Piekarnik rozgrzej do dwustu trzydziestu stopni. Obraną cebulę pokrój na grube plastry. Karkówkę pokrój w poprzek włókien na plastry o grubości dwóch centymetrów. Dopraw solą i świeżo zmielonym czarnym pieprzem. Mięso włóż do spryskanej tłuszczem formy. Wstaw do piekarnika i piecz przez dziesięć minut. Wyjmij, mięso przewróć na drugą stronę i piecz następne dziesięć minut. Na dużej patelni silnie rozgrzej olej. Dodaj cebulę, lekko posól i smaż na największym ogniu, ciągle mieszając przez pięć minut, aż zacznie się szklić. Wlej szklankę wody, dodaj żurawiny. Wymieszaj i duś pięć minut co jakiś czas mieszając. Bo to jest tak, że czasem nie potrzeba dużo przypraw, bo można wydobyć ten pełny, wspaniały smak z cebuli, z żurawin i z mięsa. Wszystko to razem z odrobiną tymianku, soli, świeżo zmielonego pieprzu stworzy wspaniałą, smakową kompozycję. Po prostu kręci w nosie świeżo zmielony czarny pieprz. Używajcie tylko takiego, żadnego innego nie kupujcie mielonego pieprzu, który nie ma ani smaku, ani aromatu, tylko odrobinę koloru. Chodzi mi o pieprz mielony w torebkach. Podpieczone z obu stron mięso wyjmij z piekarnika. Dodaj do niego cebulę z żurawinami. Dopraw tymiankiem. Przykryj folią aluminiową i wstaw ponownie do piekarnika nagrzanego tym razem do stu czterdziestu stopni. Piecz przez dwie godziny. Już gotowe jest. Przepraszam bardzo, jest po prostu super.